Elo! E, dzisiaj gramy w War Thunder. No i co? E, tutaj sobie jeszcze popatrzę samoloty. Uuu, sobie, hmm, nie wiem, czy to robić. Ale zrobię. Przyspieszę to. Przyspiesz. Dawaj, przyspieszaj. Mm, przyspiesz. Dobra, przyspieszone. Hmm, przyspieszać jeszcze raz. E, tam raz się żyje, przyspieszamy jeszcze raz. I daj, daj. Kup. Okej, mamy kupione. Eee, Okej, okay. Mm, ładuje nam. Eee, samouczek. To ja tu nagram samouczek. Zrobię cięcie. Zrobię samouczek, ale wy tego nie będziecie widzieć, bo będzie to na cięciu. No to, no tak, no. Mm. Sorry za pulpit i ekran ten. I już jestem po samouczku bombowca. Już wiem, jak się bombowcem będzie grało, jak będę miał. Fajnie, bardzo. Wchodzimy do meczu i zapomniałam powiedzieć. E, tu, no chyba już mówiłem, tu, e, tu jest Piotr, podłoga X. I zachęcam do oglądania całego filmu, by mi chociaż było bardzo miło. Um, I zachęcam do zostawienia łapki w górę, suba i kto chce, by chciał być równo z materiałem, to i nawet by mógł zostawić dzwoneczka. By mi by było bardzo miło. No, no to zaczynamy rundę tym nowym samolocikiem. Oczywiście. Zobaczymy, jak się sprawuje. Lecimy. I jeszcze zobaczymy, czy dzisiaj będziemy grać tylko samolotami, bo możliwe, że będziemy grać czymś jeszcze innym. Lecimy, lecimy. Fajny ten nowy. Mało się różni od tamtego. W, on miał S U dwa W H pięć. Chyba tak miał. No lecimy. Gdzieś zobaczymy, jak się sprawuje, jak strzela. Ma, widzę pilota z tyłu, tak jak tamten. Siu.
I tak lecimy. Cium. Podejrzewam, że to um zrobię szybko. Bo się pewnie włożę, ok. Trafienie. To jeszcze żyje. Ała, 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 ała. Okej, strzela typek z tyłu. Strzela. Ała, nie, ja dedam. Nowy samolot. Zawsze muszę umrzeć nowym samolotem. Co jest? Nie mogę z tym. Za no, ała, ten, ten typek z tyłu mocno naparza. Nie no, to nie działa, mnie atakują znowu tylko samolot inny. Działa i samolot, nie mogę. Okej, jednostka zniszczona. Dobra, nie, umieramy, umieramy, mamy już. Widzicie w lewym, dor, lewym dolnym rogu. Widzicie, widzieliście stan samolotu. Jakiś taki nas zniszczył. Ajajaj. Zagramy tym jeszcze podobnym. Oni mają fajnie to, że mają tego typka z tyłu i on strzela do nich. To jest zawaliste w tych samolotach. I w następnym odcinku może zagramy o czymś innym. O, w tym też chyba zagramy w czymś innym oprócz samolotów. Nie będę zdradzał. Nie wiem, nie wiem czy będziemy, czy nie. Ale ten. W następnym filmie może być czego innego film, może nie z samolotów już. Przetestujemy może coś innego. I też nie wiem, jut-, dzisiaj może dodam dwa filmy, ale nie jestem pewien. Może dzisiaj wlecą dwa, może nie. Bo już jeden wleciał, ale nie wiem czy ten kiedy wleci. Wy go hmm, powinniście oglądać jutro. Jak ja to nagrywam dziewiętnastego, bo to wy to, wy to powinniście oglądać dwudziestego. No. Już skupiłem się na grze. Ktoś nas znowu goni i umrzemy zaraz. Sium, ale robię. Nice. Te uniki, uniki normalnie, uniki samolotem. Pro player normalnie ze mnie. Dziś. Nie no, nie, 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 nie. Nie, nie. Dawaj, dawaj tylko z tyłu, strzelaj do niego. Że wygrywamy, okej. No ale ja mocy nie mam. Nie, okej. Dałem sobie moc sto. <laughs> Znaczy ogólnie mamy bardzo niską prędkość. Mega słabo. Bardzo słaba prędkość. Krytyczna. Że nie będziemy mu dali rady się zbić. No.
Ajajajajaj, już chyba po samolocie. No, ajajaj. No bo co, no, albo i nie, może dam, nie, ja lecę na tego typa. Jolo. Lecę drugi raz jolo w filmiku. O Boże, jak jestem pobijany. Lecimy na tego typa, może umrzemy, może nie. Patrzcie, jacy jesteśmy uszkodzeni. No. O, lecimy. Czekaj, czekaj, będzie dwójka na jednego. Dawaj. Oj, sorry, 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 sorry. Sorry za to. Wyciąć tego nie mogę, niestety nie dam rady, sorry. Bardzo was przepraszam. Katapulta, czy... Nie, wyskakuj, szybko wyskakuj. Nie wyskoczył. Strącił mnie jakiś jeden tam. I uwaga, robię cięcie. I wracamy do gry, patrzcie na to. Jesteśmy flotą morską. Przybrzeżna flota, tak, nie? E, nie, nie wiem, jak to się nazywało. Albo flota morska. Nie, przybrzeżna. Bo to ciekawie wygląda ten statek. Musimy to zobaczyć, jak to wygląda. osiem minut filmik już leci. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, czy ja źle kliknąłem. Cięcia nie zrobię, będzie czarny ekran. I już przestaje być czarny. I macie już filmik. No ale patrzcie. Driftujemy. Ale tu się łódką dziwnie pływa. Tym statkiem. A tu siedzi taki człowieczek z, z bronią, ale drifty. Łódką <laughs> taką. Ale tu się śmiesznie strzela. Taki człowieczek siedzi z pis... No nie, to nie, to nie mogę tego nazwać pistoletem. Dobra, dobra, o, tu jest jakiś typ, typ, typ. Szybko, du, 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 dawaj, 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 typku, strzelaj. Ale to już szybkie. No, od samolotu nie, nie szybsze, ale drift to wykręca. Od samolotu na pewno nie jest szybsze. Dawaj, dawaj. O, to mi pokazuje, jak on dostał, czy jak ja dostałem. On chyba. Ale okej, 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 zniszczony, tak? Tak, zniszczony. Driftem teraz nie! Szybko nie, ja umieram, umieram, nie.
Walnę zaraz w coś. Nie. Strącili mnie. Nie, o, jakiś taki motor. O nie, ona też zatonęła, ta motorowa. Ja mam jeszcze jeden statek. Statek. Lecimy na podbój. Teraz już muszę dać radę. Muszę. Jak nie dam rady, to nie wiem. Muszę dać radę. Lecimy do drifty. Nią się robi mega fajne. Nam tak motorówką jakąś drifty. Fajnie się tym gra tą flotą przybrzeżną. Mega fajnie. Hmm, aba, ała, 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 ała. Dostaję. Czekaj, do kogo mam strzelać? Do tego, co do mnie strzela, czy do innego? Do ciebie. No nie, no nie strzela mi. Nie, nie, no człowieczku, mądry jesteś, żeby mnie tak zostawić na... Hmm, nie wiem, żeby tak na statek zmarnować. Okej, trzeba się skupić na grze. Trzeba się skupić na grze. O nie, no już strzela. Nie, my zaraz toniemy. Szybko, trzeba gdzieś uciekać, uciekać. Uuu. Dawaj, szybko, szybko, driftem, dawaj. O Boże, jakiś czarny dym mi z boku leci. Nie wiem, czy tu też trzeba strzelać przed łodzią, tak jak w samolotach. Mm, mm, mm. A w samolotach to strzelamy przed samolotami, a tu trzeba strzelać w łodzie czy przed łodzie? Hmm, to jest pytanie. O Boże, jesteśmy obici. Dawaj, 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 strzelaj, strzelaj. Dun, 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 dun. Trafiaj, trafiaj. Chociaż coś traf. Jak trafisz, to będę zadowolony. Nie no, przegrywamy. Nie, przegramy to. Nie możemy. Dobrze, dostał, dostał, ładnie. Dobrze. Teraz, ale czekaj. Jak się te rakiety wypuszcza, nie wiem. Szybko dwójka do ataku. Okej. Szybko! Musimy przejąć ten punkt, tylko jak? Żebyśmy wygrali, musimy przejąć ten punkt. Bo my mamy dwa punkty, oni mają jeden. Nie zdążę przejąć. Ich tam jest dwójka, o ile widzę dobrze, a nam cały czas chodzi H P w bazie. Dobrze, dostał.
Nie, okej. Przestało nam schodzić H P. Good like, good like. Tam jest typ. A tutaj? Przed tą skałą. Bo coś strzela, coś. Jest typ. Szybko wycofaj się, wycofaj się, łódko, ty zaraz umrzesz. Nie. Nie, nie, wycofaj się, wycofaj się, wycofaj się, płyń. Płyń, łódko, płyń. Płyń. Okej, jakoś przód nam naprawiło, okej. Okay. Przód nam naprawiło, a tym, a tył zgorszyło. Ała, ała, ała. Ja nic nie mówiłem, nic mi nie zgorszyło. Okej, musimy to jakoś przejąć, bo przegramy. No może w sumie widzicie, ile mamy H P. A ile oni mają H P. Szybko skręcamy i naparzamy. Du, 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 du. Dobra. Szybko teraz tego, teraz tego. Typa od tyłu. Dobra. Jeszcze jeden został? Nie, to nie. To jest to. Jeszcze nie, jeszcze jeden jest. Du, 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 du. Kto wygra? Ja czy on? Szybko, strzelaj. Okej, on się pali, on zatonął. Dawaj, nie uderz w niego. No i uderzyłem w niego. I wygrywamy, bo mamy wszystkie punkty teraz. Nie ma szans, chyba że tu przypłynie jakaś wielka armia wielkich statków, niepokonanych jachtów. <laughs> Okej, stoimy i czekamy na wygraną, bo tu jeszcze lecą trzech. Okej, dostał, dostał, strzelać, strzelać. Jeszcze to mogą odebrać, przejąć ten punkt. Bo ja nie jestem jakim, jakąś dobrą łódką. Pierwszy raz to gram. Szum. Jak te rakiety wypuścić? Ja nie wiem. A może już wypuściłem z pięć ich? Nie wiem. Sium. Strzelaj, strzelaj. O nie, o nie. Nie, umieramy. Szybko, tak, wygrywamy. Nie zdążą mnie zabić, bo wygraliśmy już. Akurat jakie szczęście miałam. Akurat zaczęłam się palić. No to co? To na tyle chyba z tego filmiku, bo już nie, kolejnej rundy już nie zagramy. No nie, nie zagramy, bo już piętnaście minutek jest.
Nie wiem, czy nawet nie będzie szesnaście. No ale jeszcze tu sobie ulepszę. No i co? Życzę wszystkim wesołych świąt, wes- e, miłego dnia i ten. I zachęcam like, sub, dzwoneczek. I to tyle. No i co? No i co? No i trzymajcie się do następnego filmiku. Z World.